Witam Was, kochani bardzo serdecznie. Z tej strony Wasz tarocista Guardian Reiyel. No nie tylko tarocista, bo dziecko indygo, osoba jasnosłysząca, medium, jasnowidząca również. Moi drodzy, dla tych z Państwa, którzy mnie jeszcze nie znacie, zapraszam do opisu pod filmikiem, tam się dowiecie więcej, lub na mój kanał Guardian Reiyel, Angelic Tarot and Oracle Guidance. To samo możecie również wejść na moją stronę www.guardianreiyel, www.guardianreiyel.com. Moi drodzy, to jest czytanie dla wszystkich byczków tym razem, byczków ascendentalnych, zodiakalnych, czyli słonecznych, księżycowych i tych z Wenus właśnie w, moi drodzy, w byku. Natomiast, moi drodzy, to czytanie jest na czerwiec 2021, także przejdźmy sobie teraz od razu do tego czytanka waszego. I zaczniemy od oczywiście energii, czyli energii na czerwiec dla wszystkich byczków. Więc zobaczymy sobie tutaj, co karty nam pokażą. Pierwsza karta, która się tutaj pokazuje, jest to piątka, moi drodzy, ziemi. Piątka ziemi, która mówi o tym, że bykom czegoś brakuje. Teraz, dla jednych mogą być to braki emocjonalne, dla drugich finansowe, dla trzecich mogą już się nie czuć usatysfakcjonujące związkiem, relacją, cokolwiek by to nie było. I następuje tutaj u Was tak zwana zmiana percepcji. Przyglądacie się tej sytuacji i podejmujecie decyzję o tym, od czego i jak się odciąć, bo tutaj ta zmiana percepcji do tego Was prowokuje.
Po co to robicie? Po to, żeby w jakiś sposób poprzez czwórkę właśnie tutaj z kolei ziemi poradzić sobie i samemu być może rozwiązać swoje jakieś problemy, czy to zawodowe, czy finansowe, czy jakiekolwiek inne. Po prostu byk może stwierdzić, że jemu będzie lepiej samotnie. Na przykład. To jest taka tutaj możliwość i <clears throat> bardzo mocno będzie byk próbował pracować ze swoją intuicją i podejmować decyzje intuicyjnie w miesiącu czerwcu, czyli tak mniej więcej tu karty pokazały. No to zobaczmy, co aniołowie Wam mówią. W zasadzie macie jedną kartę od aniołów. To jest aniołowie uzdrowienia, czyli aniołowie uzdrawiają sytuację teraz albo pracują z Tobą na temat uzdrowienia jakiejś sytuacji w Twoim życiu, odnośnie tych braków, odnośnie tego, czego Ci brakuje w życiu. Także tutaj anioły wskazują Ci właśnie właściwą drogę do zrealizowania tych spraw, tych rzeczy. No to zobaczmy, co w tle czytania. W jakich energiach Wy wchodzicie do, moje drogie byki, do czerwca. Tutaj macie trzy karty. Karta Słońca w pozycji odwróconej. Macie również tu kartę Śmierci w pozycji prostej i kartę Pazia Buław. A więc bardzo mocno chcecie zakończyć jakąś przeszłość, zakończyć jakieś też, bym powiedział, iluzję, od czegoś odejść. Tak mi się to pokazuje. Tym razem chyba nie, mam wrażenie tak, że ci, którzy podejmą decyzje bazujące na ich najlepszym, wyższym dobru, ale nie raniąc przy tym innych i nie depcząc ich na tej drodze, to wszystko będzie ok. Natomiast ci, którzy chcą dokonać tych zmian po prostu kosztem innej osoby, to tutaj się nie do końca to zrealizuje. 19, 1, 14, 16. Na pewno chcą bardzo dużych, zmienić jakieś struktury swojego życia, jakieś podwaliny. Tutaj są bardzo ważne informacje dla byków w tej kwestii. Teraz jeśli chodzi o wytłumaczenie tego, to jest również arcykapłanka i karta Króla Mieczy. Może być też tak, że pójdziecie albo byliście u doradcy u jakiejś kobiety starszej, czy w ogóle może też jakaś kobieta starsza w rodzinie, może to wasza matka albo rodzicielka, tak, która wam pokazuje jakąś twardą rzeczywistość i niestety konfrontuje was z nią. W związku z tym możecie podążać za radami tej kobiety, natomiast te kobiety, tutaj musicie sobie zadać pytanie, czy te rady nie są zbyt egoistyczne odnośnie tego, co zamierzacie zrobić w swoim życiu. Bo jeżeli na tej drodze macie kogoś skrzywdzić, to ja bym się tutaj zastanowił bardzo mocno, czy to jest właściwy kierunek. No to dobrze, to zobaczmy teraz dalej.
Co w sprawach zawodowych dla poszczególnych byków? I zaczynamy od byków, które mają swoją pracę stabilną. Dla Was tutaj jest księżniczka, moi drodzy, buław i wytłumaczona jest ona kartą gwiazdy, czyli generalnie jest bardzo dobrze. Dobre relacje ze współpracownikami, życzliwość pomiędzy jedną i drugą stroną, także jest to naprawdę bardzo fajna energia. Jakoś nie widzę tutaj, żeby coś było negatywnego w czerwcu. Mogą się pojawić jakieś nowe, moi drodzy, okazje, jakieś nowe propozycje, możliwości dla Was, ale to dopiero tylko jakby początek tego. Czerwiec dla tych, którzy poszukują pracy byków. Dla Was karta świata, też bardzo piękna karta. Świat stoi przed Wami otworem, tylko czy zdecydujecie się pójść swoją własną drogą, bo tutaj jest eremita, czy zdecydujecie się na to, żeby otworzyć się na ten świat, wysłać CV do poszczególnych miejsc, albo w miejsca, w które normalnie byście nie wysyłali CV. Tu macie podjąć jakieś tutaj swoje bardzo klarowne decyzje, przemyśleć wiele rzeczy, przewartościować i otworzyć się, zmienić stosunek do świata i ludzi. O, tak bym to też określił, jeśli chodzi o szukanie pracy. Szukajcie też pracy przez internet i szukajcie pracy, która będzie bazowała na waszym doświadczeniu już zdobytym. Dobrze, teraz te byki, które mają swój własny biznes. Dla was jest tutaj paź kielichów i karta wytłumaczony rycerzem mieczy. No, w waszym biznesie paź kielichów mówi o tym, że kiedy szefa nie ma, że tak powiem, myszy harcują, albo kiedy kota nie ma, myszy harcują, moi drodzy. Więc tak to mniej więcej to wygląda w tym biznesie tutaj przedstawione. Dlaczego? Dlatego, że karty pokazują, że jest dużo jakichś nerwów, stresów też. Może jakiś dialog w tej waszej firmie nie jest do końca fajny, nie jest życzliwy. To jest takie jakieś burza w szklance wody, jakieś naprawdę nikłe, nieważne rzeczy. Trzeba było te sprawy wytłumaczyć i jakby być rozjemcą w jakichś sprawach tutaj pomiędzy współpracownikami i podwładnymi. Czyli coś takiego mi się tutaj pokazuje. Jeśli chodzi o dochód, to raczej taki stabilny. No nie ma jakichś wielkich polotów, ale tutaj pokazuje się, że jest coś ekstra się pojawia, jakiś dodatkowy ekstra dochód. Nie są to bardzo duże pieniądze, ale zawsze coś. Ci, którzy chcą otwierać swój własny biznes w czerwcu, mówię tu o bykach, macie tutaj pazia mieczy.
Wytłumaczonego siódemką, moi drodzy, buław. Żeby otworzyć ten biznes, nie będzie na pewno łatwo. Tak, warto wierzyć w swoje marzenia, tak, warto je realizować, ale jeszcze w tym miesiącu to są dopiero dosłownie pierwsze kroki albo pierwsze pomysły w stawianiu tego. W ogóle pomysł na ten biznes musi być bardzo mądry. To znaczy, jeżeli chcecie otwierać biznes w czerwcu, to musi być on przemyślany, przewidzieć wszelkie, mieć plan jeszcze dodatkowy, tak? Nie tylko plan A, ale jeszcze B, C, D i E, moi drodzy, więc ponieważ jakieś przeciwności tutaj będą, ale myślę, że otworzyć możecie, zwłaszcza jeżeli macie te różne plany w razie W, tak? Więc coś takiego mi się tutaj pokazuje. Co dla seniorów, seniorek na czerwiec? Wy macie kartę sprawiedliwości i karta sprawiedliwości jest wytłumaczona kartą króla denarów. No, zdecydowanie tutaj są jakieś sprawy prawne dla Was, prawne, urzędowe, sprawy związane z bankami, z instytucjami państwowymi. Trzeba będzie dość przeświadczyć, dać jakieś oświadczenia, dokumenty, coś krótko mówiąc pozałatwiać w miesiącu czerwcu. I raczej bym tutaj radził nie zwlekać z tym, tylko od razu łapać, że tak powiem, byka za rogi. No właśnie. Dobrze, zobaczmy teraz dalej. Co w sprawach uczuciowych teraz? Zaczniemy od tych w parach związków. Wy macie tutaj króla mieczy. Ktoś tu w tym związku jest bardzo suchy, oschły. To może być byk, ale to też może być ta druga strona, zwłaszcza jeżeli to jest ktoś z żywiołu powietrza, czyli wodnik, waga, bliźnięta. Ponieważ tu się pokazuje, że ta osoba wpływa na was, albo pokazuje wam, czego wam brakuje, albo dlaczego jesteście nieszczęśliwi. Tutaj jest piątka właśnie denarów, czyli ta osoba może wam to uświadamiać, ale z drugiej strony ta też jest problem kogoś w związku, w relacji z kontrolowaniem drugiej strony, takim nadmiernym ego i zobaczcie, let go of the controls, tu jest, karta mówi przestań kontrolować sytuację, przestań być zaborczym, przestań być taki negatywny, tak, w stosunku do swojego partnera. W jaką stronę to będzie zmierzać, trudno, ale to są, nie wiem, ale to są wskazówki, które mówią, że byk tak się zachowuje, ponieważ nie dostaje tego, czego potrzebuje, a no, pamiętajmy, że nie jesteśmy władcami, panami i władcami naszych drugich połówek, tak? Rozumiemy się, jeżeli o co chodzi, dlatego że każdy z nas ma wolny wybór. My nie możemy narzucać innym swojej własnej woli i trzymać pod kluczem. No tak to wygląda.
No to co jeśli chodzi o te byki, które są singlami, singielkami? Dla Was jest dwójka mieczy w pozycji odwróconej i wytłumaczona jest kartą rydwanu. W dużej mierze w czerwcu, jeżeli ktoś zainteresowałby się Wami i złożył Wam jakąś propozycję i tak dalej, to będziecie mieć klapki na oczach, nie będziecie umiały się zdecydować. Raczej możecie przegapić nową propozycję, nową miłość. Może to być ktoś poznany w podróży, moi drodzy. Nie dla wszystkich byków to jest, ale dla niektórych tak. Mówię tu o bykach, singlach, singielkach. Bo pokazuje się tutaj nowa miłość, ale czy wy będziecie na tyle otwarci, żeby się na nią otworzyć, no to już jest druga kwestia. Co w sprawach rodzinnych? W sprawach rodzinnych dla byków pokazuje się karta Księżyca, a więc bardzo duży wpływ kobiet z rodu na byki. I tutaj jest szóstka mieczy w wytłumaczeniu. Mogą być to też jakieś sprawy związane z tym, że jakieś wasze marzenia się być może nie realizują w jakiś sposób taki, jaki byście chcieli. Odchodzicie od jakiejś iluzji, od czegoś takiego, w którym co było toksyczne, co was zniewalało i co blokowało wasze plany. Więc coś takiego mi się tu pokazuje w rodzinie. W rodzinie mogą być to jakieś rozstania, odejścia od ludzi fałszywych, dwulicowych, przejrzenie na oczy. No, coś takiego tutaj się mi pokazuje. Zobaczmy teraz dalej. Co w finansach? W finansach, jeśli chodzi o byki, wy macie księżniczkę kielichów w pozycji odwróconej i ona wytłumaczona kartą wisielca. Co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim sytuację, w której, moi drodzy, macie przestać wydawać pieniądze, których nie macie, albo na jakieś rzeczy, które są wam kompletnie niepotrzebne. Wisielec każe i radzi, zastopuj finanse, przemyśl swój budżet, nie wydawaj na jakieś pierdoły, nie wydawaj na jakieś takie rzeczy nieprzemyślane. Tym bardziej, że mogą się pojawić jakieś takie rzeczy, które nie do końca was, mogą was wyprowadzać z równowagi, ponieważ nie przewidzieliście ich, a są jakimiś tutaj dodatkowymi wydatkami, dodatkowymi problemami, więc coś takiego się tu pokazuje. Zwrócić uwagę na budżet finansowy zdecydowanie w czerwcu. Zobaczmy teraz, co w zdrowiu. Co w zdrowiu powinny byki tutaj uważać. Tu macie, moi drodzy, dziesiątkę mieczy. Pokazuje mi się niedotlenienie organizmu. Może to być też za mało tlenu w ogóle w organizmie. Mogą być to problemy związane z erytrocytami, czyli hemoglobiną w krwi. Mogą być to jakieś problemy związane również z metabolizmem komórkowym. Tutaj trzeba byłoby wyjść na świeże powietrze, zaczerpnąć czegoś, świeżego powietrza. Karty mówią, rada, to jest dziewiątka buław, mówi o tym, że jeżeli jesteś przemęczony, daj sobie luz, daj sobie jakieś takie odetchnięcie w pracy. Coś takiego mi się tutaj pokazuje.
Relacje z innymi ludźmi. Co tutaj się pokazuje? Tutaj macie bardzo fajną kartę, trójkę kielichów, a więc jeśli chodzi o relacje w czerwcu, to będą one dosyć fajne, zwłaszcza relacje w rodzinie, relacje w rodzinie, z tymi ludźmi, którzy jakby tworzą waszą taką rodzinę, taką najbliższe otoczenie, które jest takie dosyć przychylne, miłe i dobre, to tutaj się naprawdę fajne kontakty dzieją i jest generalnie pozytywna atmosfera. Dobrze, no to co teraz, moi drodzy, jeśli chodzi o naukę i wiedzę dla byków w tym miesiącu. Tu macie kartę gwiazdy w pozycji odwróconej i wytłumaczona jest ona piątką buław. Przede wszystkim, moi drodzy, w tym miesiącu zdecydowanie nie będziecie mieć ochoty nastroju do nauki. I to mówię o zarówno tych studentach, uczniach szkół podstawowych i tak dalej, i tak dalej. Będziecie walczyć ze sobą. Mało tego, tutaj mi pokazuje się, że mogą być kłótnie o to z rodzicami, z otoczeniem, że nie przykładacie się, nie macie głowy do nauki. Dla również byki, które są już w wieku dorosłym, mogą nie mieć ochoty na to, żeby robić jakieś dodatkowe rzeczy, szkolenia i użerać się z ludźmi przy jakichś szkoleniach i tak dalej. Także taka atmosfera mi tutaj też pokazuje się. No a co? No zwłaszcza tu chodzi o jakieś najmłodsze pokolenie. Czy też jeżeli mamy tu byki, które są nauczycielami i tak dalej, no to mogą nie mieć cierpliwości. Dobrze, no to zobaczmy dalej. Co w relacjach z dziećmi, moi drodzy? Królowa Mieczy się pokazuje i wytłumaczona jest ona siódemką denarów. Królowa Mieczy pokazuje, że ktoś ma brak cierpliwości, może wy jako rodzic macie brak cierpliwości do swoich pociech. Często jesteście takim musztrującym rodzicem, takim oschłym, suchym. A tutaj karty pokazuje, naucz się więcej cierpliwości do swojego dziecka, bo nie każdy przyswaja wiedzę, czy naukę, czy to, co się z nim dzieje w taki sposób, jak ty byś sobie tego życzyła, życzył. Więc tak to mniej więcej pokazują karty. Dobrze, no to zobaczmy teraz, co ukrywa tutaj byk. Byk. No i byk ukrywa kartę wieży. Kartę wieży w pozycji odwróconej, czyli byk ukrywa to, że chce coś rozwalić, że najchętniej by po prostu uderzył w stół i rozpierniczył wszystko to, co mu się nie podoba. Ukrywa też przed sobą jakieś sprawy związane z lękami, fobiami, strachami z przeszłości, obawy przed jakimiś takimi, obawy odnośnie domu, mieszkania, nie wiem, z utraty domu, mieszkania, no, różne takie rzeczy, jakieś takie stabilności w życiu. To ukrywa byk przed światem, tak? Że jest i tkwi w tych lękach i strachach. A co ukrywa przed sobą?
Czwórka denarów w pozycji odwróconej i to mówi o skąpstwie, czyli byk może być właśnie, wytłumaczony jest tutaj rycerzem denarów. Co ukrywa przed sobą byk? To, że być może skąpi, to, że być może ciągle tylko ciuła pod siebie, albo z kolei jest odwrotna sytuacja, nigdy nie zadbał o swoje własne interesy, a teraz na przykład odczuwa taką, tak jakby mu się grunt pod nogami walił. No to jest, jeżeli tak jest, no to sam zapracowałeś na to sobie, byku, a skoro tak, to po prostu podejmij jakieś tutaj decyzje w końcu wiążące, żeby tą sytuację zmienić. Nie obwiniaj innych, tylko zmień to. No i w czym ma Was oświecić w tym miesiącu, moje drogie byki? To jest karta arcykapłanki w pozycji odwróconej i to jest siódemka mieczy. Przezorny zawsze ubezpieczony. Oświecić ma Was odnośnie sytuacji na przyszłość. Oświecić ma Was w sytuacji dokonania jakichś mądrych decyzji, mądrych życiowo decyzji i to jest to, w czym tutaj byki będą oświecane. Co odchodzi od Was? Odchodzi od Was w czerwcu paź denarów i karta głupca. Odchodzą jakieś sprawy związane z jakimś młodym pokoleniem. Mogą być to wasze dzieci, mogą być to też jakieś sprawy związane z nową pracą ich, albo stawianiem ich pierwszych kroków w nowej pracy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj karty pokazują, że to od was odchodzi, czyli odchodzi sytuacja, w której jakby zajmujecie się ich sprawami. Zobaczymy dalej. Co przychodzi, co do was zmierza? Zmierza do was, moi drodzy, czwórka kielichów w pozycji odwróconej i karta koła fortuny. Czwórka kielichów w pozycji odwróconej mówi o tym, że przychodzą do was jakieś problemy natury finansowej, jakieś zmiany natury finansowej, z którymi wy będziecie sobie musieli poradzić. Czyli tu są jakieś takie, no nie wiem, mogą być huśtawki emocjonalne odnośnie finansów, czy angażować się w czy w co, czy nie, czy zmienić to, czy nie zmienić. No takie tego typu jakby emocje wami będą targały. I na sam koniec mamy, czego się byk nie spodziewa w czerwcu, to jest trójka mieczy. Trójka mieczy i karta wieży. Tego, czego byk się nie spodziewa, to tego, że ktoś ma zupełnie inne plany niż byk być może. Może to być partner, może to być ktoś z rodziny, to może być coś odnośnie stabilizacji życiowej, budowania nowych struktur. Może ktoś nie do końca chce tego, co wy chcecie. Macie rozbieżne punkty widzenia. Całość daje dziewiętnastkę, czyli każdy ma swoje własnego, każdy ma swój pogląd na daną sytuację. Sytuacja się nie rozstrzyga. Może nie przewidujecie tego, że ta osoba może sama w pewnym momencie trzasnąć drzwiami, was zostawić, ponieważ wasze plany są rozbieżne, albo to byk trzaska drzwiami. To jest to, że cierpliwości bykowi może już nie starczyć, to też to może być.
Dobrze, kochani, to tyle, jeśli chodzi o czytanie dla byków na czerwiec. Natomiast dodatkowe karty to jest wdzięczność. Rada o daniu wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność, byku. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Druga karta to jest miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. I trzecia karta anielska to jest zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. I ostatnie dwie karty to jest, pierwsza karta to jest odnośnie miłości do samego siebie. Ja akceptuję wszystko to, co jest związane ze mną. Pracę, którą ja wykonuję na sobie samym, to nie jest coś do osiągnięcia, tylko jest to proces, który zajmuje czasami nawet całe życie. Ja wybieram teraz cieszyć się z tego procesu, albo w trakcie tego procesu, tak? No i ostatnia karta tutaj dla Was to jest: jestem w spokoju z moją seksualnością. To może dotyczyć też tych byków, którzy mają problemy seksualne. Może to być na przykład, nie wiem, impotencja, może to być jakiekolwiek inne rzeczy. Może być to na przykład, mogą być to problemy związane również z akceptowaniem swojej innej orientacji płciowej. Ja cieszę się swoją seksualnością i z mojego własnego ciała. Moje ciało jest perfekcyjne dla mnie, na to życie. Ja doceniam samego siebie z miłością i współczuciem. Tak? Czyli coś takiego tutaj się pokazuje. Dobrze, kochani. No i to tyle, jeśli chodzi o czytanie dla byków. Ja Wam serdecznie dziękuję. Nie zapomnijcie, kochani, o po prostu odwdzięczeniu się subskrypcją, czyli subskrybowaniem kanału. Myślę, że to jest niewiele, co możecie, jak możecie się tutaj odwdzięczyć. Subskrypcją kanału, kciukiem w górę, zostawieniem komentarza. Myślę, że to nie jest aż tak trudne, kochani. No i moi drodzy, co jeszcze tutaj dodam? Dodam oczywiście, że jeżeli dokonujecie subskrypcji, nie zapomnijcie również o naciśnięciu dzwoneczka z opcją wszystkie powiadomienia, bo tylko w ten sposób te powiadomienia będziecie uzyskiwać na waszą skrzynkę e-mail. Ja Wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Spotykamy się w kolejnych czytaniach dla Was, moi drodzy, na kolejne miesiące i dla kolejnych znaków. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.